Tam było obok.
Jedziemy cały majątek w kasynie?
No pewnie.
Wyhamować nie mogę! Stój! Stój!
I dupa.
O kurwa ekipa, ty. O kurwa, jednak nie ekipa.
No tak.
Dwutok.
Niech to zapuszczą WW od BF, od BFA.
Nie no, ale wiecie co, kurwa?
O kurwa, zły bilet dałem.
Jak te dzieci są, kurwa, ale jak można się nie uśmiechać jako dziecko? No kurwa.
Ja to się uśmiechałem tak, że jakbym na haju jakimś był.
No, przed tym jak cię zaczęli bić.
<laughs>
Mnie nikt nie bił.
Dalej ci to zostało. Gleba, gleba, łapałem bokiem chleba.
Chyba.
Pseudokozaki. Dalej nie pamiętam.
Widzisz, Marcinek, my to mamy <laughs> łapa jak co? Jak kabanos.
Ja to mam, ja to nie mam łapy, sorry, ucięli mi. Nie no, czekaj, jestem blisko.
Ja pierdolę, czemu ten dziecko wygląda, jakby miało kurwa żółtaczkę?
<laughs> A może ma?
Nie, no raczej nie.
Ogólnie tak wygląda dzieci szuteczko.
Jak ty. Kurwa no.
Jak rudy. Ma rudy, wiesz, co chodzi. Żółty.
Tak, rudy i żółty to prawie te same kolory.
Jedziemy jeszcze zatankować, bo kurwa nie mam beny.
Ja jadę naprawić auto.
Ty właśnie, ja nie wiem kurwa czy to jest benzin, czy nie benzin.
Właśnie ja też nie wiedziałem, jak tylko kupiłem tego bana.
Znaczy no ty masz benzynę, ale ja nie wiem.
O, do chłopaków chyba lecimy. Tak.
O! Wreszcie ktoś się spojrzał w obiektyw. Można? Można!
Yeah. Ten rodzaj paliwa nie pasuje do tego samochodu.
Jest.
To jaki mam?
No to benzynę też nie ma.
Diesla do benzyny. O, to się kurwa zdziwi.
A ten dom dalej się pali.
Kurwa nie. Nie pierdol, że ja mam diesla.
Jo.
Kurwa mam diesla. Ja mam równe 30 300.
A ja mam równe 30 tysięcy. 51. Jedziemy na Las Venturas? Nie, to nie jest Las Venturas.
Tak, Las Ventura.
Buenos kurwos, Las Venturas.
Masz... Jo, buenos curvas.
Pokój im ich duszy.
<laughs>
To nieźle. To nieźle.
Co się stało?
<chuckles>
<laughs> Stasiek, bo ty live'a widzisz to.
Ha. Widziałem to, nie.
O, widzę, że tu... A ty... Ja cię machnąłem, wiedziałem, że ty tam stoisz na tym.
A widzisz.
Dobra, teraz czekamy jak tamten... Dawaj na kolejne bramki, żeby chujowi nie płacić. Nie. I on sobie przejedzie. A jednak nie. Ja sobie przejechałem.
No ty chuju, przejechałem.
<laughs>
O ty kurwo.
Się chciałem pytać, gdzie ty jesteś, bo też chciałem za darmo.
Chole, żem boka jebnął. Ten się wypierdoli.
No jak ja miał ten napęd, to już bym tu bokiem wpadał, ale naprzód napędzie to tak...
Ta, byś wpadał.
No, <laughs> w wodę. Po kałuży.
Mam nadzieję, że nie przepierdolimy dzisiaj całego majątku na kasynie.
Dobra, najwyżej się pójdzie na kosiarki.
Na tramwaje.
Albo na tramwaje.
Ej, ale jakby tak pomnożyć, kurwa, hajs. No, no, no.
Marcin, ty pojechać prosto, jo.
No cały czas prosto.
Boże, jak ja się cieszę, że już tym busikiem nie jeżdżę i go sprzedałem za 4 koła.
<laughs> Wyjebałem na niego 10.
No. Łącznie mnie wyniósł. No tak z koło 20 tysięcy.
Ja pierdolę.
Bo naprawiłem go ile razy?
Opłacało się?
Po 5 tysięcy naprawy.
Czy gdzie tu jest kasyno? Tu jest kasyno. Chyba tu jest kasyno.
Taka siódemka na minimapce. Znaczy na mapce.
Siódemka na mapce?
No taka 7 jest.
A to jakiś Seven Store. To nie jest kasyno.
Dojechałeś na miejsce.
To jest kurwa sklep. Ja pierdolę, tak. Kurwa. Przecież kasyno jest tam na początku. Tylko one chyba jest nie ten. Nie... Jak to się mówi?
Nieaktywne, niedostępne.
Mapa jest zjebana.
O, sex shop.
Jest.
Było napisane nawet, że na samym końcu kasino.
Proszę, żeby tu było kasyno. Jest kasyno.
Czekaj na mnie, nie rozpierdalaj wszystkiego.
<laughs> Nie rozpierdalaj. Dobra, spokojnie, jak coś będę miał uwiecznione. Jednoręki bandyta. Zobaczymy, czy oddaje. Zakład 100. Kurwa, trzeba kupić te. Siebie, ziomek? Rozpocznij interakcję. Dzień dobry, chciałbym kupić żetony. Dobra, na początku 1000 żetonów.
Bo... No tu jesteś, dobra. Czy mogę kupić żetony?
No. E?
Losowanie kart?
No. Dobra, nie może być drugi raz. No jak nie?
Nie, no przegrałem.
Dobra, to kasyno jest jakieś rozjebane.
Ale jestem dobry.
Cecha negatywna wzrosła, że nie.
Przepraszam, wygrałem 11 tysięcy.
Co?
No.
On wygrywa! To nie fair.
Głupi ma szczęście.
No, nie wierzę w to. Stasiek, ty widzisz to?
Tak.
Dobra, jak stąd wyjść? Ja chcę stąd wyjść, kurwa, teraz.
2 hours later.
Kurwa, jak stąd wyjść? O! Wyszedłem. Dobra, idę na jednorękiego bandytę. Dobra, zakład.
Wygrać, nie? Akurat miałem 3 siódemki, że miałem...
2000 żetonów wygrałem. Nie, siódemki. Kurwa, na jednorękim bandycie.
Nie.
Realnie. No nie.
Mam 0 żetonów, ale super.
Kurwa, nie mam już. Ja pierdolę, nie ma tu czegoś innego jeszcze? Są tylko te karty albo...
Nie.
O jest.
Wywaliłem jeszcze 2000. A wygrałem z tego wywaliłem te 11 i nie mam już. Dobra.
No patrz jak... Dobra, nie wiem, mam.
Ty, minimapka mi się zepsuła.
O kurwa.
Pojazd publiczny, ale no mechanik pojazdów? W sensie w tym Las Venturas?
No tak, jak już jesteśmy.
Dobra, prowadź.
Dawaj, jedziemy. Zobaczę, ile tu wydam.
A, widzisz, bo to musisz auto naprawić. A ja miałem tłoki. Tłoki też mało dają. Spray rozrządu.
300 z konta, 300 z konta. Znaczy nie wiem, czy ja chcę...
Najlepiej to wiesz co?
Nie wiem, czy ja chcę robić wizualnie, czy mechanicznie go teraz.
Najlepiej to mi wiesz sobie tu turbinki siadły.
O Jezu. O Boże.
Napęd na tył 36 tysięcy. A mam 32.
Tłoki możemy dać. Wtryski.
Lol?
O kurwa, no to już mnie nie stać.
Czy...
Nie stać mnie. Czekaj. No spoko. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Wloty na dach. Za 1000.
Spoilery.
Za 2000. Ale macha. Nie ma. Progi. O, ma progi zamontowane.
No, tu nie ma Aha, tu też ma wydech zrobiony. Łe. Ale z taką małą lotką.
<laughs> Taka mała lotunia.
<laughs> Taka mała lotunia. Czekaj, felgi, nie.
Najpierw mała lotunia, a później stół rodzinny.
<laughs> Łe. Tu negatyw kosztuje kurwa 140 tysięcy.
Wiesz, że negatyw to jest tylko dla ludzi z tymi?
No ja mam.
Dla ludzi z tym niedojebaniem.
No ja mam, dlatego mogę sobie przeglądać.
Nie no, negativo to jest podstawa driftera. Wtedy wiesz, mniej opona dotyka kurwa tej.
Patrz Marcinek, jakie progi ma.
Czekaj, nie widziałem.
Ale jak coś się przelejesz mi 7000.
Czekaj, na razie muszę zobaczyć, co wziąć. Co wziąć? Nie wiem, czy samemu mi nie będzie brakowało. Wziąłbym tu...
Pozłacane, kurwa.
To jest przód jak nic, bo przednie koła miał.
40 na milimetrów czego? Wtryskiwacza?
Chuj wie, turbo, kurwa.
Wtryski paliwa, no kurwa.
Nie, chyba te wtryski paliwa się opłaca. Dobra, bierzem. Będę kurwa bidował. Już mnie nie stać na nic.
Kurde, nie stać mnie, mam 17 koła. Na wtryski mnie nie stać.
Będziesz wpierdzielać zupki chińskie.
700 złotych mi zostało.
No, to teraz idziesz do najdroższej restauracji w mieście na drinka za te 700.
A jeszcze zatankuję sobie diesla, kurwa.
No i później wracasz po pijaku samochodem i już nie możesz jeździć.
O, ten jako lotę zajeba.
Ja pierdolę.
<laughs> Jaka ława. To ja już wiem, czy...
Komu ty chcesz?
I progi, to ja już wiem, czemu ci kasy nie starczyło.
Stary, stary, ty tą ławkę z tyłu to z parku zapierdoliłeś?
Patrz, jak przód mieli. No nie.
O kurwa, ty. Ty, jak przy...
Marcin, po tych tłokach lecę 10 km więcej na godzinę.
Kurwa, a ja po tych wtryskach się ślizgam.
O kurwa.
A ja wtrysków mi nie starczyło niestety.
Ty, bo ten diesel to mi chyba kurwa spierdala gdzieś bokiem.
Widzieliście, jaki tłumiczek założyłem?
O kurwa, ten jeszcze tłumik dojebał.
Ej, poczekajcie chwilę.
Ty tak napierdalasz w ten mikrofon.
Jechać.
To kurwa jest takie.
Tak jak samo jak ja umiem. Dobra, muszę...
<laughs>
Co?
Park. No u mnie tak samo nieraz jak buczy.
Ciekawe dlaczego.
Ciekawe, o kim mowa.
Kurwa.
Ale nie wiem, ja cały czas słyszę w słuchawkach, jak komuś mikrofon buczy.
No kurwa.
To niemożliwe, że ja mam przegłos, bo nie mam przegłosu.
No! To jest niemożliwe.
To jest niemożliwe. Kurwa. Jeszcze 390 zapłaciłem za bilet. Teraz to już chuj, trzeba na tramwaje jechać.
No, ja jakbym widział minimapkę, to bym cię pewnie dogonił, ale z racji tej, że nie widziałem minimapki, to jeszcze nie dogoniłem. Kurwa, lotę rozjebałem.
O kurwa, ławka spadła.
<laughs> Kupiłem to, rozjebałem.
Ale zobaczcie, jak mi deska zleciała.
Deska mu wyleciała.
To
Ja pierdolę, jak można się tak kurewsko źle uśmiechać.
trzeba zgasić samochód, bo wtryski ciągną.
<laughs>
<laughs>
Paliwo ciągnie.
Ja pierdolę, jak ja nie znam połowy tych opcji. Co to kurwa zmienia? Nic. Nie no, zajebiście.
Co to kurwa jest?
Ty, Piotrek, weź streama udostępnij, ja popatrzę sobie. Marcin tu tramwajami jeździ.
A na zdjęcia dzieci, no wiedziałem, że Rudy, ty jesteś taki kurwa ciepły. Masz.
Ja popatrzę. Dobra, mnie to teraz zastanawiacie, jak kurwa jadę. Ja ominąłem bramki!
Dobra. Czy ten kasztan patrzy mi się chociaż kurwa w obiektyw patrzy.
Nie.
Marcin.
Co?
Ja ominąłem bramki.
Gratulacje, kurwa.
Kurwa nas przejechał.
<laughs> Gratulacje, kurwa. Ty, bo od 300, od 350 mam jakąś nową pracę generalnie.
Stary, to są takie bambiki, z których porobiłem tyle siana.
Że Rudy by ruchał, ile by wlazło.
Nie, przestańcie tak mówić, kurwa.
Nie wiem, czy Rudy by ruchał dzieci, ale...
No ja pierdolę, przestańcie. <laughs> Tym, co się nagle na ruchanie zebrało.
<laughs> Głodnemu chleb na myśli.
Głodny głodnemu wypomni.
Dlatego
Mój leci 171.
Wszystko.
Ty to się chuja znasz, kurwa, trzeba to wykadrować po prostu.
Łe, co ty gadasz? 26 tysięcy tutaj.
no.
Większy stan, ulepszenie to sprawi, że na stację będzie czekać więcej pasażerów, mocniejsza lokomotywa, dłuższy pociąg. Łe. Rozpocznij pracę. Co ty gadasz? O kurwa, tu jest figurka.
A tak, kurwa, gdzie ja Co ja tyle ludzi, a
Figurka tu jest pod mostem, Kamil, jak coś.
Ja już chyba zbierałem.
nie.
Co?
Ja chyba zbierałem już.
O kurwa, 4 km mam do celu.
O ja pierdolę, kurwa mać.
Piotrek, co te dzieci robiły?
Co?
Jakbym to zrobił tak, spierdolę.
Yo. Czysto.
Do Piotrka, co te dzieci robiły?
4 koła.
To ty, Rudy, pierdolisz.
4000 chyba.
Kamila, ile ty masz w ogóle punktów?
Mówię, co te dzieci robiły?
Śpiewały jakąś piosenkę.
Aha.
Kamil, ile masz punktów RP?
273.
Kurwa, to ty jeździ na tych tramwajach,
Tego się boję.
Nie.
żeby nabijać to.
208, 238.
Zajebisty mikrofon, kurwa. Łe, 110, jak on się telepie. Jak się telepie.
Wszystko naprawiłeś?
Co naprawiłem?
Dobra, dzięki. Zobacz, jak to auto dojebałem.
A, okej. Kurwa. Ten gada do kogoś innego. Mutuj się, kurwa, jak gada z kimś innym, a nie z nami.
Kim ty gadasz w ogóle?
On w gierce gada.
No.
No kurwa, jeszcze się trzęsę.
Pa jaką ławę zajebałem na bagażnik.
Silniczek zrobiłem.
<laughs> Ej, jestem AFK, co ja mam tu robić, kurwa?
Progi.
No przecież klikam, że jadę.
No, a wiesz, że już się kupuje silniki?
Z kim on pierdoli?
No kurwa, on na mechaniku stoi i gada i się nie wycisza, debil.
Dobra, ja zwijam, bo już tam się nie cierpliwia.
<laughs> Ej, ja wyhamować nie mogę! Wyhamować nie mogę! Stój! Stój! Stój, kurwa! Jak ja mam... O kurwa, ale nie wyhamowałem, ciuchciu.
Dobra.